Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Dobra, nisko. Dawaj, dawaj, dawaj. Stój, kurwa, stój, kurwa! Otwieraj!
Zobaczcie, co by było, gdybyśmy mieli taką sytuację. I załóżmy, byśmy tego nie zauważyli. Na filmiku wcześniejszym mówiłem. Jest taka opcja. Ewentualnie on by siedział tutaj schowany za... Ale nie, nie, już nie mieszajmy z meblami. E, jest czyste pomieszczenie. Wchodzimy. Jakiś sektor już... No, może nie aż taki. Jakiś sektor już mam zdobyty. Idę dalej. Sektor mi się otwiera. Jest coraz większy. Oczywiście w myśl zasady, że zawsze idziemy do miejsca niebezpiecznego, czyli tego najbardziej ciemnego. Zakryte. Wchodzimy w zakryte. Nie obawiamy się konfrontacji, wchodzimy w zakryte. Pamiętajcie, szybkie wejście, szybkie zdominowanie to jest zaskoczenie tych gostków w środku. I nie zawsze e, ci gostkowie w środku stoją już z lufami wykierowanymi e, w punkt wejścia, e, bo tak się nie da. Mamy. Nie zauważyliśmy tego. Zdobywamy dalej sektor. Zauważyliśmy cel. Tego dalej nie zauważyliśmy. Bo, no bo nie zauważyliśmy z jakiegoś. Wchodzimy szybko, wydajemy komendy, wydajemy komendy, wydajemy komendy <clears throat> i wchodząc kątem oka jestem pewien, że już tu jak cel został ten zauważony, kątem oka został zauważony ten, ten cel. To je, jestem pewien nas na dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent, ale już nie możemy się wycofać. Nie możemy się wycofać. Wchodzimy, po drodze wydajemy komendy do tego, stój, połóż się, rozpoznajemy go, czy ma broń, czy nie ma broni, czy strzelać, czy nie strzelać, ale jeszcze nie zapominamy, aby rzucić kątem oka w ten, w ten niewyczyszczony, niewyczyszczony kawałeczek, bo on był niewyczyszczony i tak jak mówię, kątem oka wchodziliście i zauważyliście to. I mamy, no mamy sytuację opanowaną, jak trzeba to strzelamy, jak trzeba to nie strzelamy, zależnie od tego, co się, co się wydarzy. Pamiętajcie, wchodząc do pomieszczenia, kiedyś miałem taką sytuację, że wchodząc do pomieszczenia miałem okulary, ramka okularów mi zasłoniła cel. Ja stanąłem, stanąłem, wszedłem do pomieszczenia, stanąłem i nie zauważyłem celu, który był, schował mi się za ramkę. Do tego e, trzeba być czujnym. A poza tym był, był, było trochę ciemno, nie, nie było widno i cel stał, najważniejsze, bo jak on by się ruszył, ja bym go zauważył kątem oka.
No dobra, tak to wygląda.
Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Nisko.
Mój kurwa to! Kurka! Otwieraj!